Cześć kochani, witajcie w nowym vlogu i zapraszam Was do oglądania. Chodź. Bąbelek właśnie mój kochani wstał, a zobaczcie, jakie mamy piękne fryzury. Pokaż swoją fryzurę i mówi, że jej się bardzo wygodnie spało. Ciocia robiła jej wczoraj warkoczyki, tak jak i mi zresztą. Mam nadzieję, że tu teraz dobrze coś tam widzicie. Kolorowe, syntetyczne włoski. Dzięki temu powiem Wam, że warkocze są takie grubsze. Nie wiem, ostatnio mam jakąś taką fazę. I jeszcze mój bąbelek zobaczył, że mama ma kolorowe włosy. To co chciała, żeby ciocia zrobiła? Doczepiła i małemu bąbelkowi. No tylko, że zobaczcie, troszeczkę włoski takie drobne powychodziły, ale to zaraz mama wszystko naprawi. A zobaczcie, jakie moja córeczka ma długie włosy. Jakie długie warkocze mamy teraz. Wyglądamy jak siostry bliźniaczki. Tak, mój bąbelku? Wygodnie Ci się spało?
Tak.
Mamy godzinę, kochani, dziewiątą. Ile tam jest? 9:10. A mój bąbelek dopiero wstał. Ale jeszcze tutaj kładzie się na łóżeczku. Jeszcze sobie troszeczkę poleży.
Przykryjesz mnie?
Przykryjesz mnie. Już pora, kotku, na śniadanie powoli. No dobra, na razie jeszcze Cię przykryję. Posuń dupeczkę. A, usiadłam na jakichś chudych nogach. Posuwaj te nogi. Posuwaj je. O buzie mój. <laughs> Tak? Jak się rozkłada, a jak poszła spać, to porozkładała sobie tak warkocza, zobaczcie. Oj, po drugiej stronie, jak Pipi Lunch, jak to się tam wymówiło, no?
Ty też tak miałaś, jak spałaś?
Co? No spałam sobie, ja sobie tylko troszeczkę popoprawiałam, bo wiadomo, że jak się śpi, zależy kto tam jak kręci głową, to oczywiście wyjdą włoski. Kochani, pogodę mamy masakryczną. Ogólnie miałam nie nagrywać dzisiaj vloga, ale jakoś stwierdziłam, że jak porozmawiam, to mi będzie lepiej. Tak, brwi mam niezrobione. Muszę zrobić sobie hennę, powiem Wam w końcu, bo jakoś tak blado wyglądam. A pogoda jest masakra, będzie padać.
Troszkę posprzątałam, no bo dzień jak co dzień trzeba troszeczkę posprzątać. Mamy godzinę 11:52, czyli dochodzi 12. Ja jeszcze nie jadłam śniadania. Kawę, co prawda, wypiłam nawet przed Wami. I tak stwierdzam, że zanim pójdę zjeść śniadanie, bo kiszki już grają mi marsza, no i od razu stawiam obiad, że odkąd kupiliśmy wiatrak, pogoda się popsuła. Kupiliśmy wiatrak w upał i na drugi dzień popsuła się pogoda. Więc to jest chyba jego wina. Jego wina. Nawet go nie włączyliśmy, bo nie było potrzeby, bo pogoda się popsuła. Więc tak, stoisz tam, ale to wszystko przez ciebie, kolego. Twoja wina, twoja. Więc naprawdę, może go wywalimy, to wróci pogoda. <laughs> Śmieję się. Idę robić śniadanie, 12 godzina późno. Ale ja tak czasami mam, zresztą wiecie. Idę jeść.
Taką beznadziejną pogodę mamy. Nie wiem, czy u Was też pada, czy tylko u nas. I przyszłam do Was na chwilkę. Ja już śniadanie zjadłam, obiad wstawiłam, pokroiłam kapustę. I tak na chwilkę do Was jeszcze się połączam, żeby Wam o czymś powiedzieć. I nie wiem, czy Was przestrzec, czy... No na pewno. Jakiś czas temu dostałam maila od... Ciężko powiedzieć, jak to było podpisane, jakiś pan podpisany, w którym oczywiście mail był bardzo długi i był oczywiście w języku angielskim, ale żaden problem, wystarczy sobie przetłumaczyć. I w tym mailu była wiadomość, że jakby to była moja rodzina, chociaż nie mam za granicą rodziny, i ta osoba, ten pan jest panem wojskowym, opisał, czym się zajmuje, że jest w Afganistanie na wojnie i że przepisał mi swój cały spadek. Tak, tam było napisane, jaka kwota, dość duża, ale dobrze, czytam dalej. No i żebym się do niego odezwała i on przekaże mi tą kwotę. Tylko że nie on przekaże mi tą kwotę, tylko pośrednik jego. I było tam napisane, żebyśmy się spotkali na lotnisku, tak, w Okęciu? Chyba tak. I tam, że dostanę tą kwotę i jakiś procent mam chyba tylko oddać temu pośrednikowi, coś takiego. Ja tak czytam, wiecie co, tego maila. No i żebym się odezwała. Oczywiście, że on czeka na wiadomość, bo to bardzo pilne. Ja tak czytam, wiecie co? Czytam, czytam. Ja ogólnie nie nabieram się na takie dziwne rzeczy. Nie, nie, nie. Nie odpisuję na dziwne maile, nawet ich czasami nie otwieram ze spamu. Praktycznie wszystko od razu usuwam. Nawet nie otwierając zawartości, co tam w środku jest, bo nie czuję takiej potrzeby. Czasami, jeśli jest tam jakaś wiadomość zagubiona, jakaś prywatna, no ale to po tytule czy po nazwie zazwyczaj można wywnioskować, że to jest jednak autentyczna osoba. No, a to trochę mi się śmiać chciało, ale może i w tym jest jakiś sens, bo opisał swoją historię tak wiarygodnie, bardzo wiarygodnie i przeczytałam to oczywiście całe, ale tak zastanowiłam się, mówię, czy ten człowiek jest świadomy tego, co on pisze, czy on myśli, że ja naprawdę pojadę na to lotnisko, zgodzę się i on mi przekaże tą paczkę, tą torbę, nie wiem, tych pieniędzy. Jaki spadek? Hello, jaki? Jak ja nie mam rodziny za granicą, przynajmniej o tym nic nie wiem. No i jeszcze jakiś spadek za życia, spadek za życia, bo ten pan jeszcze żył. Więc nie wiem, jacyś ludzie tam, nie wiem, co ta osoba myślała, że no nie wiem, że no faktycznie się spotkamy i co? Strasznie naiwną osobą musiałabym być, łatwowierną.
Chyba liczą na takie osoby, więc uważajcie. I powiem Wam, że ostatnio, to było chyba z pół miesiąca temu, ten mail, ale wczoraj czytając, właśnie otwierając skrzynkę mailową, był ta sama wiadomość, znaczy sama, w skrócie, troszeczkę krótsza, od tej samej osoby, że on prosi mi o pilny kontakt w sprawie tego spadku. No i o przekazanie go, żeby się zgłosiła. Nie wiem, czy to jakaś jest podpucha, czy nie wiem, co on tam chciałby <laughs> dać mi, co w tej paczce by było i co mogłoby się stać. Nie wiem, chore jakieś wiadomości, więc uważajcie, bo wiecie, nie ma co się nakręcać, jeśli nie macie spadku. Wiadomo, że spadek, no to raczej przez maila wątpię, żeby to tak się odbyło, więc nie ma co narażać siebie. Ja od razu usunęłam to, nawet nie odpisywałam na tego maila, bo stwierdziłam, że to jest... Nie ma takiej potrzeby i to po co bawić się w jakieś takie... Nie no, a poza tym nigdy nie wiadomo, co to za osoba, co ona ma na myśli, co tam miałoby być i co by się mogło stać. Więc lepiej usunąć, nie odpisywać, nie łudzić się, że o, może będę bogaty, bogata, bo... Ale uważam, że nie ma co aż tak ryzykować, bo może to się skończyć źle, kochani, źle, kochani, pamiętajcie o tym. I to tyle, bo właśnie pamiętałam o tym mailu już jakiś czas temu, miałam wam to o tym powiedzieć i tak jakoś wypadło mi z głowy. Pogoda, jak widzieliście, u nas się masakrycznie popsuła, znaczy popsuła się. Nie no, rano jak się obudziłam o 8, no to było słońce. No teraz pada deszcz. Nawet nie wiem, czy to u Was było widać, bo chyba aparat nie jest w stanie wychwycić na szarym niebie krople deszczu, więc coś tam może widzieliście. Martwią mnie tylko, wiecie co, kwiatki, bo one przez te deszcze są kwaśne, z tego co wiadomo mi. I dajcie znać. No i te kwiatki marnieją, marnieją. Najlepiej byłoby schować je, ale no gdzie do domu? Postawię sobie do domu kwiatki. No nie bardzo, nie wiem. Tutaj mam bazylię, mąż też posadził, ale on ją zaniósł? A nie, nie zaniósł jej. No właśnie stoi sobie tam. Musi ją zanieść do pod folię, tam gdzie są warzywa, to nie będzie deszczu, trochę cieplej, bo zaczęła marnieć. Coś mówili w wiadomościach, że ma być lato mega upalne, ale lato no już jest, wakacje są i wydaje mi się, że upały przyjdą, ale wiecie kiedy? We wrześniu. Tak, i na pewno przyjdą, ale to opóźni się, we wrześniu, czyli pewnie wakacje potrwają tak do początku października, jesień przesunie się tak samo do stycznia, potem zima i jak tak co roku i w końcu będzie, że <laughs> tak będzie się to przesuwać, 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 aż w końcu wyjdzie, że w czerwcu dopiero zacznie rosnąć trawa, kwiatki budzić się.
O nie, nie to włączyłam, dobra. Muszę cofnąć. Dzisiaj czytałam maile, znaczy maile, wiadomości pod filmem i tam kilka osób napisało mi tematy na następne filmy, czyli na przykład pielęgnację włosów albo... Nie, no tutaj jest straszne. Dobra, to za chwilę może to wezmę, włączę. Albo pielęgnację ciała, więc coś takiego myślę, że niedługo też pojawi się. Na pewno będzie haul AliExpress, ale to już Wam wspominałam, bo już tych paczek mam coraz więcej, a nie chcę tego tak tyle uzbierać, że później, wiecie. Chociaż ostatnio zaniechałam zamawianie i zamówiłam kilka rzeczy, ale bardzo mało w porównaniu do innych miesięcy i zamówiłam kilka rzeczy, takich gadżetów do kuchni, bo czegoś takiego potrzebowałam, ale nie widziałam nigdzie w sklepie, więc jestem ich bardzo, bardzo ciekawa. Na pewno Wam oczywiście podzielę się tym i Wam pokażę to, co mi przyszło. O, język mi się plącze. Idę dopijać moją herbatę, zupa mi się gotuje. No i co, kochani, pewnie Nikola zaraz przyjdzie na drugie śniadanie. Znaczy drugie śniadanie, no tak. No bo to już jest pierwsza godzina. Po pierwszej nawet jest, no to coś trzeba będzie znowu dać jej, żeby zjadła, a ja idę robić to, co mam robić. Muszę dzisiaj koniecznie zrobić te brwi, tą hennę. I żegnam się z Wami, ściskam Was mocno. Do następnego zobaczenia. Pa, pa, pa.